Witamy w trzecim odcinku Skate Academy. Tak jak mówiliśmy ostatnio, porozmawiamy sobie troszkę o zestawach deskorolkowych oraz skręcimy tutaj tymi rękami nasz zestaw. No niestety to już ostatni odcinek na naszej plaży, musimy opuszczać to miejsce, ale również będziemy odwiedzać równie ciekawe inne lokacje. Tymczasem przejdźmy do zestawów. Dostępne na rynku oczywiście jest grono desek od takich najtańszych zestawów poniżej stóweczki dla początkujących skaterów.
Zawsze chciałem mieć taki zestaw.
Zawsze chciałeś mieć, czasem się to nie udaje. Po takie zestawy średniej klasy, czyli między 100 a 200 zł. Po zestawy już mega markowych firm deskorolkowych, takich jak na przykład Blind, czy ewentualnie Cliché. Po już mega turbo koty, czyli takie zestawy, które naprawdę służą już do idealnej po prostu jazdy, cruisingu i tak dalej, super pro, na przykład z Almost. Kupując taką deskę, pamiętajcie, że zawsze przy takim produkcie opisana jest pełna specyfikacja, czyli jakie są traki, jakie są łożyska i tak dalej. Wiadomo, że w pewnym sensie musicie sugerować się ceną, czyli sprzęt najlepszej jakości niestety będzie tym najdroższym. I jeszcze bardzo fajny bonus dla wszystkich, którzy nie mają bardzo zasobnych portfeli, a chcą markowej deski. W sklepie w dobrej cenie klasyczna deska World Industries, czyli wieczna wojna między Flameboyem a Water Willy. Tak jak obiecaliśmy, pokażę Wam teraz, jak samemu skręcić deskorolkę. Potrzebujemy do tego, wiadomo, traki, kółka, łożyska, montażówki. Osobne odcinki będziemy mieć jeszcze na temat kółek i traków, tymczasem, żeby Wam się nie nudziło w domu, jak już dostaniecie paczuszkę, musicie sami wiedzieć, jak to skręcić. Zaczniemy w zasadzie od założenia papieru. No to wybraliśmy już nasz zestaw, który będziemy składać. Ogólnie nie ma lipy. Lecimy na pirackim Plan B, łożyskach Amok Abek 9, trakach Venture PJ Lat. Korzystamy z papieru Jessup oraz na nasz brudny polski nierówny street, kółeczka rozmiar 53 pana Szafrańskiego. Zaczniemy od założenia papieru. Zawsze powinniście najpierw przed skręcaniem traków do deski założyć sobie własnymi rękami papier. Każdy dobry skater powinien wiedzieć, jak się to robi. Do szlifowania boczków naszej deski użyjemy tutaj pilniczka z naszego zestawu Survival Kit.
Mamy papier przyklejony i obcięty. Musimy sobie zrobić dziurki na śrubeczki. Tak delikatnie wcisnąć kluczykiem. Wciskamy śrubki. Bardzo ważne jest to, żeby przykręcić je kingpinami do wewnątrz. Później decha skręca w inną stronę zupełnie, na odwrót. Teraz jak już troszki mamy przymocowane do dechy, będziemy mocować kółeczka, a do kółeczek trzeba jeszcze wrzucić łożyska. Najprostszy i najwygodniejszy patent, też nie ubrudzisz się przy tym za bardzo. Wrzucasz sobie po prostu dwa łożyska tutaj. No i wciskamy po prostu. Dokręcamy.
Tak oto szybko i sprawnie Johny skręcił nam tutaj nasz zestaw z naszym piratem, który towarzyszył nam podczas kręcenia tych trzech odcinków na plaży. Teraz nie pozostaje wam nic innego, jak jeszcze ustawić sobie tylko twardość waszego traka, dokręcając bądź odkręcając kingpina. Osobiście polecam raczej deski większe, dużo fajniej się na nich jeździ. No i co? Miejmy nadzieję, że przykręcanie swojego własnego zestawu będzie dla was naprawdę wielką przyjemnością, no bo jednak zajawa pośmigać sobie na samej przez siebie skręconej desce. Do zobaczenia w następnym odcinku, a co będzie, to jeszcze zobaczycie.